A Wy jakie znacie sposoby na wyciszenie Waszej klawiatury mechanicznej? O ile liniowe przełączniki mechaniczne są z reguły ciche, o tyle możemy jeszcze bardziej je wyciszyć, chociażby poprzez zastosowanie lubryfikacji naszych switchy czy zamontowanie odpowiednich o-ringów na keycapach. W przypadku tego ciemnego projektu lubryfikację mamy już za sobą, ponieważ producent załatwił to za nas. Ja zajmę się tematem nakładania o-ringów na nasze keycapy. Ale przed tym zobaczmy, jak ta klawiatura brzmi bez tej modyfikacji. O-ringi są założone, więc sprawdźcie, jak brzmi teraz ta klawiatura po tej modyfikacji. Jak widać, modyfikacja prosta, tania i łatwa w wykonaniu.